Buongiorno! Moi drodzy, dzisiaj przychodzimy do Was z tematem języków miłości. Jest to drugi język miłości pod tytułem podarunki. Czym są podarunki? Podarunki to jest taki przedmiot namacalny, który jest dany bez żadnej intencji. Po prostu na zasadzie mam dla Ciebie coś, znalazłem, kupiłem, bo akurat myślałem o Tobie, chcę Ci to dać, chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że Cię kocham. Po prostu, nic specjalnego. Często się spotykam z takim stwierdzeniem, a na cóż mi to dawanie prezentów komukolwiek, skoro sam sobie nie robię żadnego prezentu. Ano właśnie na to, że jeżeli Ty y, jesteś osobą, która y, lubi oszczędzać, lubi inwestować może w, w różnego rodzaju rzeczy, to w ten sposób dajesz sobie takie zabezpieczenie y, własnej emocjonalności, dajesz sobie zabezpieczenie y, swoich potrzeb materialnych, natomiast też jakby Twoje poczucie własnej wartości rośnie. Jeżeli jesteś w stanie to pojąć, to jesteś w stanie też pojąć to, że jeżeli dajesz komuś prezent, to inwestujesz komuś prezent w osobie, z którą jesteś w relacji albo tworzysz tę relację, to dajesz w tym momencie jakby napełniasz swój własny zbiornik czymś, co ta druga osoba jest w stanie od ciebie uzyskać. Ty dając jej prezent, ona czuje się kochana, wtedy ona jest w stanie dać tobie swoją miłość. Tak to działa. Angielskie słowo ym, prezent pochodzi od greckiego słowa z kolei. To z kolei pochodzi, to w tłumaczeniu na język polski oznacza niezastąpiony, niezasłużony dar. Co to oznacza? To jest coś, czego nie dajesz, bo potrzebujesz czegoś od tej drugiej osoby. Dajesz z potrzeby własnego serca. Czujesz, że tej osobie może się to spodobać. Czujesz, że ta osoba może być zadowolona z tego, że to dostała. Jeżeli tej drugiej osoby językiem miłości są podarunki, to ona nawet z najmniejszego kamyczka będzie zadowolona, bo będzie wiedziała, że robisz to, że dałeś jej to z, z myślą o tym, że, że akurat sobie pomyślałeś, przechodząc nad jakąś piękną równiną czy nad jakimś jeziorkiem, znalazłeś kamyk i dajesz tej osobie ten kamyk w, w, zwykłej, w zwykłym podziękowaniu za to, że ona jest. Często też się zdarza coś takiego, że ktoś mówi, dobrze, kupię ci to, trzy kropek, bo oczywiście to zależy od tej relacji, co, czego ta osoba druga potrzebuje. Kupię ci to, jeżeli ty zrobisz to i tamto. W takiej sytuacji absolutnie to nie jest język miłości podarunków, z racji tego, że osoba, która mówi zdanie kupię ci to, jeżeli ty, to ona nie chce ci sprawić przyjemności, ale próbuje z tobą ubić targu. Trzeba o tym pamiętać, że Podarunek musi wychodzić całkowicie z, zew- z wewnątrz, z, ma pochodzić z serca, ma być dany czysto, ma y, za sobą nieść tylko i wyłącznie radość i miłość do tej drugiej osoby. Jest to istotne, bo inaczej nie będzie w stanie żadna osoba dojrzeć czegokolwiek w, w tym, w tym prezencie. Jak się nauczyć języka podarunków? Przede wszystkim trzeba być uważnym, trzeba słuchać tego, co ta druga osoba do nas mówi. Trzeba skupić się na jej zainteresowaniach, żeby wiedzieć, z jakim prezentem najlepiej, z jakim małym podarunkiem do niej wyjść. I to będzie, i to jest po prostu najprostsza droga, jaką, jaką możemy wykonać, jaką możemy, jaką możemy zrobić my sami. Teraz zastanówcie się, moi drodzy, jak często wasi rodzice w stosunku do was używali tego języka podarunków? Czy może w stosunku do siebie nawzajem? W jaki sposób ty wyrażasz swoje, swoją miłość swoim znajomym, swoim przyjaciołom, yy, bliskiej ci osobie językiem podarunków? Czy sprawia to tej drugiej osobie przyjemność, czy może jest to coś, co niekoniecznie musi jej sprawiać przyjemność, bo akurat ona ma inny język miłości? W jaki sposób ty chciałbyś, chciałabyś, żeby ktoś się w stosunku do ciebie odnosił? Czy jest to język miłości? Czy jest to twój język miłości? I ostatnie pytanie. Zastanów się na przestrzeni ostatnich trzech miesięcy, czy ty pokazałeś swoim rodzicom, dajmy na to, swojemu rodzeństwu, swoim przyjaciołom, jakikolwiek sposób wyrażania miłości poprzez podarunki? Czy dałeś coś od siebie, czy dałeś coś? Czy może nie jest to kompletnie jakby w zasięgu osób, z którymi masz jakąkolwiek relację? Takie małe zagadnienie na, na dzisiejszy dzień. A teraz jeszcze słowo do y, mojego zespołu. Kochane, w Piśmie Świętym jest napisane trzysta sześćdziesiąt pięć razy, czyli ja to odbieram tak, że na każdy dzień tygodnia nie lękaj się. Nie lękaj się robić, nie lękaj się mówić, nie lękaj się działać, nie lękaj się podejmować decyzji, nie lękaj się bycia sobą tu i teraz. Każdego dnia się czegoś nowego uczymy, każdego dnia zdobywamy nowe szczyty, każdego dnia wyznaczamy sobie cele, chociażby to, żeby wstać z łóżka rano. Dla niektórych to też jest problem. Natomiast jeżeli już faktycznie podjąłeś, podjęłaś jakąś decyzję o tym, żeby cokolwiek zrobić, skup się na tym, żeby to było naprawdę pełne poświęcenie Twojej osoby, żebyś był w tym całkowicie Ty, tu i teraz, żeby to miało odzwierciedlenie w Twojej osobie, w Twojej miłości do drugiego człowieka, bo przecież tylko i wyłącznie chodzi o to, żebyśmy robili to, żeby służyć innym jak najlepiej, jak tylko potrafimy. Ja się z Wami na chwilę obecną żegnam i do zobaczenia w następnej odsłonie Języka Miłości.